Witajcie, chciałam Was dzisiaj zaprosić na kursik na karteczkę urodzinową. Jest to karteczka dla dziewczynki, różowa, błyszcząca, zrobiona z kolekcji od Prima Marketing, tej najnowszej. I tutaj macie szybką prezentację właśnie papieru z tej kolekcji. Trudno było wybrać i zdecydować się na jakieś arkusze, ale w końcu wybrałam właśnie ten arkusz z dużymi truskawkami i arkusz, gdzie jest właśnie motyw tej dziewczynki. Przejechałam radełkiem dookoła papiery, żeby były też takie trójwymiarowe. Karteczka miała być do pudełka, więc nie przejmowałam się warstwami. Przejechałam wszystkie papiery, nawet tą białą tekturę i pozaginałam do środka. Przyklejałam też na birmatę. Tutaj macie skrótowo pokazane, bo całość by trwała bardzo długo, ale też przy zaginaniu tektury trzeba uważać, bo można ją sobie bardzo brzydko, brzydko pozaginać. Ja tutaj wykorzystałam linijkę, żeby jakoś tak w miarę estetycznie to wyglądało.
Wszystko, gdy już poprzyklejałam tak bardziej warstwowo, przeszłam do wybierania kwiatków. Trudno było wybrać te kwiatki, bo mam ich naprawdę dużo. Kupiłam też te dedykowane do tej kolekcji, ale summa summarum zdecydowałam się na kwiatki mojej produkcji. Wybrałam trzy różne kwiatuszki. Gdy już wybrałam kwiatuszki, przykleiłam je na klej na gorąco. Jeszcze tutaj widzicie, ile kwiatków po prostu próbowałam przyłożyć. Jak już przykleiłam kwiatuszki, oczywiście musiałam pododawać listki, bo oczywiście u mnie nie ma praktycznie kartki bez listków. Listki były różne, z tego co pamiętam to były jakieś z gotowych elementów do wycinania, a także wycięte wykrojnikami. Napis, który wybrałam, ten dużo uśmiechu, to napis taki gruby, tekturkowy z Craft O'Clock.
Żeby jeszcze trochę ożywić karteczkę, dobrałam wstążkę, to jest Old Fashion Ribbon w takim dość intensywnym kolorze i oczywiście dołożyłam troszeczkę sznurka. Na koniec na matowe żel medium dodam jeszcze takie drobniutkie cekinki błyszczące i brokat.
I zbliżamy się ku końcowi, karteczka prawie gotowa. A ja jestem ciekawa, czy lubicie papiery od Primy Marketing, bo dla mnie te papiery to są zawsze jakieś takie wyjątkowe, piękne. Bardzo mi się podobają i zawsze czekam na nowe kolekcje. Nie kupuję wszystkich, ale zawsze staram się chociaż jedną kupić. Teraz właśnie wyszła ta kolekcja truskawkowa, która według mnie jest po prostu przepiękna. Niektórzy mówią, że ciężkie są kolekcje Primy do tworzenia. No ja bardzo lubię z nich tworzyć różne rzeczy, kartki czy layouty. Dla mnie te kolekcje są po prostu wyjątkowe. I jestem właśnie ciekawa Waszej opinii. Na dziś to już wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie, Justyna.